W życiu zawodowym spotkałeś się na swojej ścieżce z osobami, które właśnie były finalistami tego programu.
Oczywiście, że tak. Bardzo często pracuję z Jakubem Koselem, który jest też ambasadorem marki Martini, jak ja, więc mamy bardzo często jakieś tam wspólne wyjazdy, spotkania. Często widuję się z Michałem Baryzą, chociaż on teraz otworzył spa swoje takie medyczne, nad którym chciał. On zawsze marzył o tym i mam nadzieję, że to będzie fajny pomysł. Niestety w Toruniu, gdyby to było tutaj, to był codziennie na masażu u niego, ale nie. Myślę, że co? No wiele osób robi coś takiego fajnego. Zrobiłem sesję z Ewą Niespodzianą do swojej firmy Rozdusza to Wiecznych Róż. Piękne, piękna kobieta, piękne kwiaty, co jest fajne, fajnym połączeniem. No jest dużo propozycji takich. My się często spotykamy, czy Kasia Sokołowska na castingach też zaprasza naszych podopiecznych z programu. No to jest bardzo miłe, zawsze się spotkamy, zapytamy, co tam słychać, jak tam zdrowie, jak to, jak tamto, jak praca. No to jest zawsze milszy kontakt taki, no bo znamy się wiele lat, wiemy, do jakich zadań oni się będą nadawać, jakim zadaniom nie podołają i to jest też duże ułatwienie pracy.